Idziemy dalej.
Dubi, dubi, du, <laughs> dubi, dubi.
Dobi, dobi, doba, dobi, dobi, doba, agent Pepe.
Dziobak.
Potem będę musiał to wszystko montować, człowieku. Ale dobra, zamiast dwóch 10-minutowych będzie jedno 20. Ludzie się trochę zabawią, mi się trochę jeszcze z ciebie pośmieją. <laughs> Ej, se przejdę na niewidzialnym. Wiesz, że jak ja przychodzę na niewidzialnym, to one się nie wykluwają? O Boże, ja mam jako questa tego bossa pająków.
No a ja nie.
Jaki on jest straszny.
Kto tu jest, każdy go ma.
Ta la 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 la. O, jeszcze więcej.
No, najlepiej.
No co, najlepsza zabawa.
Najlepiej te czarne zabijać.
Na ninja tu by było fajnie z tą katanką.
Mega Man, Mega Man.
Mega Man, u ciebie jest mój kuzyn. Ta la la la.
Też.
Ludzie, jak nie dawajcie mu dawajcie mu same suby, bo to słabiej nagrywać i w ogóle mają.
Ale wiesz, ja nie nagrywam.
Ale nie, ja mówię o moim kuzynie.
Aha.
Tobie to ja wiem, ty nawet nie chcesz nagrywać. Ty jesteś taki, że ty jesteś tryb nie nagrywający.
No nie mam nic.
What? Nie patrzyłem na życie.
Oskar! Dawaj, biegniemy na hardcore!
Chyba cię coś boli, człowieku.
Zabij mnie. Żartowałem.
Boli cię coś, człowieczku? Powiedz.
Ale ten mały silny.
<laughs> Spoko. A ten mały silny. A co to za jaja jakie?
No, się rozwaliły. Czekaj, trzeba je wysadzić.
To jakie jaja? To ty masz bomby? Jakie jajka? Ja. Rozwalamy po jednym jajku. On się produkuje z powietrza. No wiecie co, ludzie. Takie... Na, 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 na. Wiesz co, jakbyś miał Roge'a, to byśmy przeszli sobie po prostu na niewidzialnym do bossa. O, to jest najlepsza na razie taktyka.
No, stań za mną.
No! Ja nie mam pot na życie, więc wiesz.
Na sam początek.
A ten co? A ty...
No to tak, do mnie ma kurde pretensje, że ja to zrobiłem.
No co, a nie zrobiłeś tego? Ludzie, piszcie w komentarzach, że on to zrobił, bo on to zrobił.
Ale on to nie zrobił.
A ja bym się teraz załamał, jakby się okazało, że dźwięk mi się nie nagrywa.
No Filip do końca!
Mam potę na chylele. Musimy tak cisnąć ich po jednym jajku, bo ja dedam. Pa, jak unikam ich strzałów, tak unikam, że łapię wszystko na klatę. To się nazywa koks.
No nie!
Nad! Chodź nad!
Dokończ filmik! No to jeszcze to chwilę potrwa.
7 minut jeszcze. O Boże, co za... O Boże!
Ej, mam pomysła. Mam plan, jak możemy go zabić. Ty stój za mną, ty tam gdzieś się schowaj, a ja go zjadę.
Ale wiesz, że ja go muszę chociaż raz walnąć.
To dawaj, chodźmy przez to, te. Kurde, dobra, dostałem.
Dobra, jestem niewidzialny. Dobra, pacnęłem go chyba raz.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Kurde, nie dobiegłem.
Kurde!
Ptak na drzewie może siedzieć. Mama także się ucieszy, że ma takie zdolne dzieci. Nie wyrzucaj więc papieru.
Chodźmy drzewa, przyjacielu.
Na cielu.
Wiesz, że trzeba najpierw zniszczyć to białe.
Ale to czegoś nie da zniszczyć.
Aha, dlatego to ja to od 5 <laughs> minut rozwalam i nie ma skutku.
No Jezu, do niego się podejść nie da.
Cisnę. Chyba że na rodziu.
To dawaj na niewidzialność.
Dobra, cisnę na niewidzialnym.
Dawaj.
Cisnę, cisnę, cisnę.
Powerman! Wszystkie unikaj. O Jezus!
Ale mu HP pocisłem. A teraz się schowam tutaj i sobie będę obczał.
Ja też się schowam.
Ludzie, tu mam HP.
Dobra, hardcore!
Nie patrzcie.
O Jezu, jakie hity dostałem!
No, Otylca go wezwał.
Wybiegłem prosto w niego. Wszystkie hity nie będę.
Otylca go!
Tepaj się. Mam schron.
Też mam. Ale zobaczę twój.
Dobra, nie musisz.
Mój jest nieskuteczny, bo dostaję.
Gdzie ty jesteś? O, ty tu jesteś!
<laughs> Się na ciebie tepłem. Wylądowałem dokładnie przed jego strzałem. Na szczęście, że nie dostałem.
Ej, czekaj. Stój tu stepniesz, ja idę do schronu.
Dobra, ja tu będę rozwalał już kolejne 5 minut.
Tepaj się! Jeszcze nie. I teraz.
A to... Ej, fajny to! Chodź tu, babo!
I siedź tu. Siedź tu, no nie wychodź!
No co, chcę mu hita zadać.
Miałeś nie wychodzić.
Dobra, schowam się.
Ale to nie fair, bo on biega po całej mapie, ja go nie mogę dogonić. No. Chyba, nie, muszę wziąć chyba na speeda. Biorę pierścień na speeda.
<laughs>
No dawaj, kozacku.
O, dostał, dostał!
No nie mogę!
Dostał, wyszedł!
Dostał ode mnie. Tam te dwa hity.
Ode mnie dostał. Tak mało ode mnie chyba z 5. Ej, ja będę biegał dookoła i ty go spróbuj jakoś do mnie do brzegu dojść.
Dobra, biorę ten wieży na atak.
Postać mi się zbugowała.
Wow. Wow.
Ej, tepnę się do ciebie.
Jest, wyszedł, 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 wyszedł! No i nie dostrzeliłem. Raz trafił. Tak, a potem
Mi się przed chwilą postać zbugowała i szła. Dostał! Dostał!
wbiegłem w dwie takie duże jego. Te takie strzały.
<laughs> Dobra, idę na niewidzialnym do niego. Mam 4 sekundy. Gdzie on znowu polazł?
Na drugi koniec.
Cisnę, cisnę, cisnę! Cisnę go!
Stary.
On daje ci weakness tego w ogóle. What?
No właśnie, a ja go wiesz, to nie mogę dogonić.
A ja jak go cisnę? Wziąłem sobie ten nie na siłę, tylko ten na szybkość.
Jezus!
Co za wol?
To się nie da podejść.
Ty nie umiesz, <laughs> ja umiem. Dostałem tą dużą.
Mam koks, albo nie, nie schron.
Na, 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 na.
To nie dobry schron. To nie jest dobry schron.
To jest. Jest, patrz, schowaj się tutaj.
Ale mi chodziło o te kule.
No ty. No zdychaj. O tu, o tu, o tu, zdychaj.
No ale czemu on tutaj tak podchodzi? Jak to mnie wkurza.
Ja się bardziej ciekawię, czemu on jest taki mocny. Ja się bardziej ciekawię, czemu my go od 5 minut jedziemy. Za chwilę będzie 10 minut.
No Jezus!
No pociśniemy go, zrobimy cięcie. Ludzie.
No Jezus!
Ja zapomniałam.
Tak można nieskończoność.
Ludzie, jak coś, to będzie króciutkie cięcie i dopiero ten będzie, i będzie z powrotem dopiero <laughs> kiedy go zabijemy.
Chowaj się.
Nie będziemy brać itemów, żeby wam pokazać, co było w środku. Dobra, idę do schronu, bo mam mało HP. Unikam jego strzału. Ja prawie dostałem.
Dobra, może do mnie podejdzie. No podejdź.
Na, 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 na. Kurde.
No jak do niego podchodzę, to on się odsuwa. Jak mnie to wkurza.
Na, na. Ej, a ciekawe, ile bez tego napierśniku Defense 12 bym...
Ej, dawaj ty z jednej, ja z drugiej. Dawaj teraz prosto w niego.
Chyba cię coś boli.
No dawaj.
<laughs> O, ludzie, zdążyliśmy, co to?
Ja biorę jedno. To jest na Hela.
O, ludzie, i widzicie, co z niego mamy? No, tutaj jest portal.
Prawie dedłaś.
Ludzie, to my już kończymy. Wy widzieliście, ile my się namęczyliśmy.
No bo ten taki szybki.
To było okropne. No to my kończymy, no to cześć.
Siema.